Moi drodzy kochani, dzisiejszy odcinek zaczniemy od małej zagadki. Co znajduje się między cyfrą 5 a 7? No nie zgadniecie. 6. <laughs> I właśnie numer 6 będzie tematem dzisiejszego odcinka. Zapraszam. Dla wszystkich niewtajemniczonych to jest strug do drewna. Po polsku hebel. To znaczy hebel to jest po niemiecku, ale to większe pół Polski nazywa to heblem. Ja wiem, że połowy są równe, ale mniejsza z tym. Ten hebel został wyprodukowany dawno, dawno temu przez angielską fabrykę firmy Stanley, znanej chyba wszystkim na przykład z produkcji miarek. To znaczy Stanley jest amerykański, ale posiadał również fabryki w Anglii. Tak więc jest to angielski Stanley numer 6. Jeżeli zastanawiacie się, gdzie podziała się reszta numerów, to spokojnie. W tej serii numeracja zaczyna się od 1 aż do 8. Przy czym numer 1 to taki malutki liliput, od dawna już nieprodukowany i do dzisiaj trwają dyskusje, co autor, w sensie Stanley, miał na myśli. A numer 8 to taki wielki lotniskowiec do strugania długich dech na blaty stołów czy tam drzwi. Poza wymiarami wszystkie strugi wyglądały tak samo. Ręczne strugi albo heble po naszemu są specjalistycznymi narzędziami w zależności od długości używa się ich w różny sposób. Tak jak nóż kuchenny raczej słabo nadaje się do obierania ziemniaków, z kolei taki mały nożyk do warzyw raczej kiepsko będzie zastępował nóż do chleba. Numer 6 to według Stanleya tak zwany four plane. To four pochodzi od before. I tak właśnie Angloamerykanie nazywali drewniane strugi służące, zgodnie z nazwą zresztą, do wstępnej obróbki materiału przed wszystkimi innymi strugami, dlatego before. Stanley w świecie swojego marketingu o subtelności tarana wymyślił sobie, że taki lekki drewniany strug zastąpi takim kawałem żeliwa. I wszystko powinno być subcio. No chyba się domyślacie, że to raczej kiepski pomysł, bo z całym szacunkiem do angielskich i amerykańskich stolarzy trzeba być pudzianem, żeby tym pracować zgrubnie, dłużej niż kilkanaście minut.
To, co wam tu mówię, jest ogólnie znane po angielsku. Tylko że tu jest Polska. Tak, tak. A dla nas żeliwne strugi Stanleya były kompletną egzotyką i jedynymi prawilnymi strugami były drewniane konstrukcje oparte na tradycjach, no, germańskich, tak to nazwijmy. Do roboty before to my mieliśmy coś takiego i to jest akurat strug, który świetnie się do swojej roboty nadaje. Jak więc my możemy spojrzeć na tego pancernego fourplane'a? Jak ja na niego patrzę, to widzę świetną patynę. Nigdy nie widziałem struga, który by tak urokliwie zardzewiał. Widzę zdrowy nóż i odchylak. Ja w ogóle różne rzeczy widzę. I powiadam wam, ta rdza jest warta zachowania. Większość starych Stanleyów cierpi na chorobę luźnego pochwytu. Lekarstwem na to jest skrócenie śruby mocującej. Tak więc, jeżeli spotkacie kiedyś jakiegoś Stanleya, to już wiecie, jak mu potraktować pochwyt. <clears throat> Korpus zabezpieczyłem taśmą malarską. Jeżeli jesteście ciekawi, co będę robił, to będę zabezpieczał tą patynę bezbarwnym lakierem. To jest akurat satynowy, bo ta patyna jest po prostu warta zachowania. No, a poza tym nic nam się nie będzie wtedy już kruszyło na dalszym etapie prac, nazwijmy to upiększających albo ubrzydzających. Zależy, jak spojrzeć. Ten strug będzie chyba pierwszym na ogólnoświatowym YouTubie strugiem w stylu RAT. Styl RAT jest popularny w świecie hot rodów. W normalnym świecie ten styl nazywa się stare gówno. <laughs> To, co robię, to właściwie trudniejsze od normalnej renowacji. Łatwo przegiąć z postarzaniem, tak więc nie wszystko postarzam. Drewniane elementy odświeżam szelakiem, a sztuczna rdza to barwnik spożywczy.
Ja wiem, że ten wygląd może nie każdemu będzie odpowiadał. Trudno. Nie wszystko wszystkim musi się podobać. Zostaje nam jeszcze kwestia noża, bo sam docisk noża jest w świetnym stanie. W ogóle o dziwo praktycznie kompletna powłoka galwaniczna i w świetnym stanie farba na logu marki Stanley. Tego nie będę ruszał. Natomiast nóż. Nóż to jest zupełnie inna historia. Dlaczego? Zastanówmy się, w jaki sposób sprofilować ten nóż, w zależności od tego, do czego ten strug będzie służył. I oczywiście zakładam, że nie wyląduje na półce i będzie służył za ozdobę, chociaż jest <laughs> bardzo ładny. I właściwie to ja bym go chyba postawił na półkę. Jest śliczny. Zakładam, że użytkownik tego struga, właściciel, będzie go jednak używał do strugania drewna. W związku z tym trzeba się zastanowić, jak sprofilować nóż. A jak powinien być sprofilowany? Poczekajcie chwilę. Spójrzcie, to jest nóż z... Właściwie to nie jest fourplane. To jest strug, który jest ciutkę mniejszy od fourplane'a. To jest tak zwany jack plane po angielsku, czyli no, odpowiednik struga numer 5. Natomiast zwróćcie uwagę, jak jest sprofilowany nóż. Ma dosyć intensywny łuk. I taki powinien być nóż w fourplane. Ten oryginalnie właściwie jest tu delikatny łuczek, ale bardziej polega on na tym, że zaokrąglone są same narożniki noża. Myślę, że pójdziemy na kompromis. Naniesiemy bardzo delikatny łuk i ten strug, hebel, przepraszam, będzie chyba wtedy najbardziej uniwersalnym narzędziem, o ile będzie używany. <laughs> O ile. Zabieramy się za przygotowanie noża. Nóż jest już naostrzony. Naniosłem bardzo, ale to bardzo delikatny łuczek na krawędzi tnącej. I teraz ten strug powinien nadawać się zarówno do takiej obróbki lekko zgrubnej, czyli taka deska ze składu, ale czysta, i takiej obróbki, powiedziałbym, już delikatnie wykańczającej, czyli coś pomiędzy.
Mniej więcej z takim łuczkiem ostrzę wszystkie swoje piątki, które są po polsku równiakami. Taką funkcję pełnią te strugi w sekwencji obróbki ręcznymi strugami. Składam to z odchylakiem i chyba będziemy mogli go wypróbować, tak myślę. Nie sądzicie?
Cykl o naprawianiu waszych narzędzi jest totalnie niesponsorowany. W związku z tym, jeżeli uważasz, że zasłużyłem, zasubskrybuj kanał albo i dołącz do grona patronów. Link w opisie pod filmem.
Stanley produkuje ten model do dzisiaj, co moim zdaniem nie do końca można zrozumieć, skoro wycofano z produkcji o wiele bardziej przydatne modele strugów. Zresztą to jest temat rzeka, na przykład na inny film pod tytułem Jakie narzędzia Stanley powinien znów produkować. Jeżeli ktoś rozgląda się za pierwszym strugiem, to zdecydowanie powiem numer 5. Najbardziej uniwersalny pod względem wagi i długości. Można tym ostrugać drewno na cały projekt. Skoro więc numer 6 nie bardzo spełnia swoją rolę jako strug pierwszego kontaktu, to czy w ogóle nadaje się do czegokolwiek? Poza tym fajnie teraz wygląda. Wyróżnia się i może być ozdobą kolekcji.
To chyba pierwsza strugokamera <laughs> świata. Struga, jak widzicie. Mam nadzieję, że przyszły właściciel violiner.pl, pozdrawiam Cię, będzie zadowolony z tej metamorfozy tego struga numer 6.
No i cóż, <laughs> do zobaczenia w następnym filmie.